Witam Was, moi kochani, Unique Silver z tej strony. Dzisiaj na Hondzie C B R sto dwadzieścia pięć R. R, R. <laughs> Eee, moi drodzy, dzisiejszy odcinek ma na celu odpowiedź na pytanie, ma na celu stworzyć odpowiedź na pytanie, czy motocyklem sto dwadzieścia pięć jest sens jechać sobie w trasę. Powiedzmy, mam rodzinę w Zamościu, z czego, co już wiecie, i chcę sobie do takiego Zamościa walnąć na moto, a mam tylko sto dwadzieścia pięć. Czy to ma sens? Czy nie zarąbię się na takiej trasie? Zaraz się okaże. <laughs> Więc, moi drodzy, e, motocykl klasy sto dwadzieścia pięć jest normalnym motocyklem. Co to oznacza? Oznacza to, iż na takim motocyklu spokojnie, bez jakichkolwiek problemów dojedziemy również do Zamościa, również do Gdańska, do Zakopanego, czy gdzie sobie wymyślimy. Najważniejsze jest to, aby taki motocykl był w bardzo dobrym stanie technicznym, ponieważ jak wiadomo, na trasie sto dwadzieścia pięć dostaje ostro po dupie ze względu na ciągłe piłowanie silnika, ciągłą jazdę na wysokich obrotach. Dlatego przede wszystkim układ chłodzenia powinien być w stanie idealnym, powinien być płyn chłodniczy, chłodnica powinna być nieuszkodzona, wszystkie żeberka powinny być w idealnym stanie, czyli na przykład z pozdrowieniami dla wszystkich osób, które myją na karczerach, waląc z bliska w chłodnicę. Tak, tak rozwalacie żeberka właśnie. Eee, więc chłodnica musi być w idealnym stanie, olej musi być w idealnym stanie, po prostu wszystkie elementy silnika, to co się sprawdza normalnie w motocyklach, to tutaj powinniśmy sprawdzić trzy razy uważniej. Czyli nie tak jak, nie wiem, mamy G S-a, którego jeżeli chcemy jechać trasę, no nie mówię trasę po Europie, ale na przykład trasę, nie wiem, trzysta czterysta kilometrów po Polsce, dla takiego motocykla to jest pierdnięcie, nim po prostu wsiadasz, odpalasz, tak jak samochodem i jedziesz, tak, bez większego sprawdzania czegokolwiek. Na sto dwadzieścia pięć ze względu na to, że jest ni-, niższa pojemność, większe piłowanie silnika, a, wymaga bardziej troskliwego serwisu i naprawdę uważnego sprawdzenia całego stanu pojazdu przed wyjazdem. No bo dla takiego motorka to jest niestety już duża trasa, tak? Takie trzysta czterysta kilometrów. A, moi drodzy, o, Wadą sto dwudziestki piątki w trasie jest na pewno to, że sobie nie powyprzedzamy. Jedyne, co wyprzedzimy na trasie i czego musimy się spodziewać, to są dziadki w Tico i w Matizach. E, to są e, traktory, to są rowerzyści. Myślę, że innych pojazdów za bardzo na trasie nie uda wam się wyprzedzić, czyli nie poznacie na pewno tej radości płynącej z gwałtownych e, przyspieszeń, e, wyprzedzania pięciu tirów pod rząd i tak dalej. No, niestety na sto dwudziestce piątce czegoś takiego nie uświadczycie, ale sprawnie będziecie jechać. Najgorzej, jeżeli dojedziecie do jakiejś ciężarówki, to jest dosyć dużym minusem. Jeżeli macie pięćdziesiątkę, która nie przekracza, Jezu, nie pięćdziesiątkę, tylko sto dwudziestkę piątkę, która nie przekracza tych tam dziewięćdziesięciu, stu na godzinę, to są te wszystkie sto dwudziestki piątki chińsko-polskie na przykład, one wyciągają maksymalnie z dziewięćdziesiąt sto na godzinę, więc takim motocyklem nie macie szans, naprawdę, nie macie jakichkolwiek szans wyprzedzić tira. A nawet jeżeli go uda wam się jakoś wyprzedzić, bo szybciej ruszycie spod świateł czy coś, to będzie wam później siedzieć na ogonie cały czas, bo będzie, będzie osiągał mniej więcej taką prędkość, jak wy osiągacie. Więc e, no taką sto dwudziestką piątką to szczerze mówiąc nie za bardzo bym chciał jechać trasę, ale na przykład taką jak ta Honda, gdzie jak widzicie jadę normalnie w ciągu aut bez jakiegokolwiek problemu, nikt mi nie odskakuje, nie jest tak, że mam przed sobą e, przerwę, gdzie by zmieściło się dziesięć ciężarówek. Normalnie sobie jadę spokojnie, razem ze wszystkimi. I to jest już normalna trasa, wylotówka z Warszawy, tak? E, taką Hondą wydaje mi się, że też bez problemu wyprzedzi się ciężarówkę, ponieważ no, jak tutaj się człowiek złoży, to sto dwadzieścia pociśnie. Nie mówię, że to jest prędkość osiągana bardzo szybko, ale w miarę sprawnie, dzięki czemu mm, nie ma większych problemów właśnie z wyprzedzaniem czegokolwiek. Jakbym tutaj przycisnął, to tych to również mógłbym tutaj łyknąć. Tak, bo nie jadą wolniej niż można. O, koniki, proszę. W ogóle jest, kurczę, piękna pogoda. Po prostu grzechem jest nie jeździć. Jeżeli ktoś już skończył sezon, <laughs> to się przeliczył. O, no, znam takie osoby, co już skończyły. Więc taka sto dwudziestka piątka jest idealna na trasy, jeżeli macie akurat kategorię B, albo macie kategorię A jeden, albo po prostu chcieliście dla oszczędności pieniędzy związanych z paliwem, z serwisami i tak dalej kupić sto dwudziestkę piątkę, co jest mądrą sprawą na miasto głównie. Ale jeżeli będziecie chcieli raz na jakiś naprawdę rzadki czas sobie walnąć gdzieś trasę, coś, coś odwiedzić, coś zwiedzić, załadować sobie kufer, bo do tej C B R-ki, co nią jadę, też są kufry normalnie, stelaże, to naprawdę nie ma żadnego problemu. To nie jest malutki motocykl, który jest zwiewany przez wiatr i tak dalej, to jest gabarytowo całkiem nawet fajne, jest tylko lekki, tak, ale, ale daje radę, naprawdę. No, nie ma jakiejś wielkiej różnicy względem normalnego motocykla, co zresztą już wam opowiedziałem w jednym z odcinków, gdzie opowiadałem trochę o tej Hondzie.
Jeszcze chcę nagrać takie, mm, takie ujęcia z muzyczką i takie widoczki tego motocykla. A więc tego też się możecie spodziewać na kanale, albo już to się pojawiło wcześniej na kanale. Zależy, jaka będzie kolejność tego wszystkiego. Mm, no, a więc a więc naprawdę sto dwadzieścia pięć można normalnie jechać w trasie. Dodatkowo tutaj macie ujęcie, sobie obejrzyjcie ten fragment. Tutaj jadę razem z grupą motocyklistów. No, fakt faktem, że po mieście, ale oni nie gazowali. Jechali z prędkościami dopuszczalnymi i sami się mnie spytali, gościu z G S A się spytał, czy, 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 czy chce jechać z nimi, tak, że jadą na Zegrze. No ale powiedziałem, że niestety nie, że, no, że będę im trochę przeszkadzać. No i to jest właśnie też minus sto dwadzieścia pięć, jak chcecie pojechać gdzieś ze znajomymi, którzy mają motocykle, które są mocniejsze, ponieważ oni wtedy zawsze muszą się do was dostosować. Ja szczerze mówiąc nie wiem, czy by mi się podobała jazda z kimś na sto dwudziestce piątce. Jeszcze jeździłem z Kodziakiem, było to zabawne, tak? <laughs> Ale na dłuższy dystans, powiedzmy, jakbym miał z nim jechać na dwa motocykle do Gdańska, tak? No to jednak, jednak trzeba się dobierać z osobami, które mają podobną pojemność lub e, naprawdę nie widzą jakiegokolwiek problemu w niższej, e, w wolniejszej jeździe z wami. No ponieważ będziecie po prostu ich trochę blokować, no. Więc podsumowując, jeżeli chcecie jeździć trasę, to sto dwudziestką piątką się da. Czy to będzie przyjemne, to już zależy od tego, jak jesteście zakręceni. Czy nie zależy wam na wysokiej prędkości, czy po prostu się cieszycie samą jazdą. Jeżeli tak, no to sto dwadzieścia pięć spokojnie wystarczy. Dla mnie zawsze najważniejsze było to, żeby jakiś motocykl jechał te dziewięćdziesiąt na godzinę, bo jak jedzie, jak jedzie już dziewięćdziesiąt, no to już przynajmniej ciężarówki na tył nie będą najeżdżać, tak? I można jechać z prędkością dopuszczalną na większości polskich dróg. To, że ludzie w Polsce jeżdżą znacznie szybciej, to jest inna para kaloszy, ale to już nie jest, nie jest temat rozważań w tym vlogu. A ten zawiasik mięciutki to tutaj na przykład ma przewagę względem Ducati, bo jest naprawdę fajnie, się pływa po tej drodze. Nie czuć tych wszystkich dziur. No dobra, moi kochani, to co? To na temat tego, czy sto dwadzieścia pięć można jechać trasę, chyba usłyszeliście już wszystko. Więc dziękuję wam serdecznie za wysłuchanie mojej paplaniny. No i co? Widzimy się przy okazji kolejnego motovloga. Mam nadzieję, że jeżeli zastanawialiście się nad zakupem sto dwadzieścia pięć, to moje nagranie pozwoli wam zdecydować, czy warto, czy nie warto. Według mnie warto. Bo jeżeli chcecie kupić coś nowego, to to jest tańsze, nic nie pali, w mieście się lepiej jeździ niż z dużą pojemnością, w trasie się też da jechać. O. Eee... No. To co? Bierzcie. <laughs> Trzymajcie się, cześć wszystkim.